Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam was, kochani, w przeddzień pierwszej niedzieli Wielkiego Postu i chciałbym was zaprosić na przygotowanie do medytacji właśnie już wielkopostnej. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu Chryste, błagamy cię, poślij nam swego Ducha, aby ten wyprowadził nas na pustynię, abyś mógł mówić do naszego serca abyśmy mogli odłożyć wszystko, co na pustynię nam nie pozwala wyjść, abyśmy wyruszyli w tę drogę wielkopostnej wędrówki na piękne, cudowne i oczyszczające spotkanie z Tobą, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Tekst dzisiejszej Ewangelii, pierwszej niedzieli Wielkiego Postu, to Marek, pierwszy rozdział, wiersze 12-15. Duch wyprowadził Jezusa na pustynię. A przebywał na pustyni 40 dni kuszony przez szatana i był ze zwierzętami, aniołowie zaś mu służyli. Gdy Jan został więziony, Jezus przyszedł do Galilei i głosił Ewangelię Bożą. Mówił, czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. To post, które wybrałem, czy miejsce przygotowania do naszej medytacji, to pustynia oczywiście, nie mogło być inaczej. Pustynia, o której więcej się dowiedziałem, gdy Małgosia Kurzajewska, z którą ostatnio byliśmy w Ziemi Świętej, zanim wybuchła wojna, dała nam taką cudowną okazję. Pomimo, że wiele razy wyjeżdżaliśmy z profetą, z różnymi przewodnikami do Ziemi Świętej na rekolekcję, nikt nie stworzył nam takiej możliwości, by nie tylko na pustyni być, ale by pustynię przejść. I to było wyjątkowe, że mogliśmy te 30 czy 40 minut. Przejść przez pustynię z tą niewielką ilością wody, niejako w osamotnieniu, w rozproszonej grupie. I co ta pustynia mi pokazała? Pustynia mi pokazała, że nie ma tam żadnego życia. Pustynia mi pokazała, że wpatrywałem się z jakimś utęsknieniem i pragnieniem w każde miejsce na horyzoncie, tu, o które mówiło o jakimś życiu. Na początku, Widziałem w dolinie jakieś rośliny, później jakiś klasztor monastyczny, bardzo daleko. A później jakieś zwierzątka, które się zdarzały, jakieś jaszczurki, jakieś naprawdę bardzo drobne formy życia. To oczy to wyłapywały, jakby zobaczyły coś cudownego. Na pustyni nie ma się gdzie schować. Kompletnie nie ma się gdzie schować. Nie możesz się ukryć. Nawet nie możesz się ukryć w sytuacji potrzeb fizjologicznych. I nawet te zwierzęta nie mogły być jakieś okazałe na pustyni, bo w tym właśnie na pustyni nie ma na to miejsca. Pustynia to samotność, to niebezpieczeństwo, to lęk i brak schronienia. Tym jest pustynia. I na taką pustynię, właśnie ludzką, przez którą myśmy przeszli i o której Wam opowiedziałem, na taką pustynię Duch wyprowadził Jezusa. I teraz, kochani, w tym topo, z którym dzisiaj się przygotowujemy do świątecznej medytacji, spróbujcie zobaczyć, gdzie w Waszym życiu właśnie jest pustynia. Gdzie wasze życie jest pustynią? Gdzie tego życia nie ma albo no gaśnie? Gdzie wpatrujemy się w cokolwiek, co, co, co mówi o życiu? Gdzie jest to życie? Choćby i w, w tym, co nas otacza, czy, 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 czy w sytuacji, w której się nie mamy gdzie schować. To jest nasza pustynia. Spróbujmy zobaczyć, w jakich rejonach życia właśnie takiego topos, takiej pustyni doświadczamy. Bo na taką pustynię dzisiaj nas Duch wyprowadza. Na początku tego Wielkiego Postu. Panie, błagamy Cię, daj nam siły i moc, abyśmy wyruszyli w tę wędrówkę po pustyni. 40-dniową wędrówkę, która pozwoli nam doświadczyć Ciebie, który żyjesz i zmartwychwstałeś. I przynosisz nam pokój. Niech nas szczerze błogosławi Bóg mogący, Ojciec i Duch Święty. Amen. Pięknych medytacji Wam życzę.